Ok. Ujęcie drugie. pięćdziesiąt metrów wyżej. To jest właśnie Boka Kotorska. A i znowu są drzewa. Jadę tą drogą już około godziny dwudziestu minut. Do szczytu zostało mi czterysta metrów w pionie. Teraz zejdziemy do zakrętu, będzie lepiej widać. Generalnie wczoraj zjechałem z tamtych gór z naprzeciwka, tam trochę za zakrętem. Dobra, a to jest czternasty tego podjazdu. Będzie ich prawdopodobnie z dwadzieścia. A tam jest dalsza część Boki Kotorskiej. No i morze, ale to już jest mało ciekawe. Plaża znowu sobie jakoś przyjechałem. Generalnie podjazd nie jest specjalnie stromy. Wyjechałem rano, żeby słońce nie dokuczało, w związku z tym jest sporo cienia. Temperatura około dwudziestu sześciu stopni, więc jest chłodno. A wiadomo, że z każdym, każdym metrem wyżej jest chłodniej. W związku z tym nie grzeje się za bardzo, ale i tak jest gorąco. O, tam jest droga. Nie wiem, czy widać, którą przed chwilą jechałem. O, idzie samochód. Przed chwilą minęły mi trzy samochody z Polski. Obiecali trzymać kciuki, więc liczę na nich. A co do samej drogi, to ponoć zbudowali ją zbudowali ją Rzymianie. Oczywiście asfalt dorzucono trochę później. Generalnie takim sobie plecami. Ja gdzieś tam jadę. To słońce będzie, to nie będzie widać. O. Ostatni raz Boka, bo tu już mi się bateria kończy. A, zgubiłem futerał, muszę wracać.